Szacunek kobiety w związku jest tak samo wysoki, jak wysoka jest twoja zdolność do zakończenia relacji tak. Nic mniej, nic więcej. Te wszystkie rzeczy typu, że ty jesteś dla niej dobry, że ty jesteś dla niej miły, że ty jesteś opiekuńczy, to wszystko jest super, ale w momencie, w którym ty się przed nią ukorzysz i przed nią padniesz na kolana, you are fucked. Bo od strony ewolucji, od strony pożądania, od strony przetrwania gatunku, to nie jest tak, że mężczyzna, który boi się, że odejdzie od niego kobieta, to jest mocny. To jest wbrew naturze. Jeżeli chcesz zrobić prezent swojej kobiecie, daj jej mocnego mężczyznę. Wszystkie związki, których poznałem, w których kobiety były szczęśliwe i mężczyzna był szczęśliwy, to były związki, w których mężczyzna był w stanie zakończyć relację ten sam dzień i w mniej niż 24 godziny zacząć kompletnie nowe życie bez jakichkolwiek strat moralnych, finansowych, zdrowotnych. A jakość życia tych kobiet drastycznie spadała. To są wszystkie najbardziej udane związki, jakie spotkałem. Jeżeli są inne, które tej regule nie odpowiadają, ja nie mam z tym najmniejszego problemu, nie będę się o to wykłócał. Życzę Wam, moi drodzy, jak najlepiej, wszystkiego najlepszego. Ja mówię o pewnych prawidłowościach, pewnych zasadach, które zaobserwowałem. Nie ja wymyśliłem te zasady, które rządzą światem relacji, bo ja Ci mówię to, co działa, a nie to, co Ci mówią panie w garsonkach w telewizji śniadaniowych, opowiadających o tym, że w związku ludziom brakuje komunikacji. Tak, komunikacji, no. Komunikacji genitalnej, no to na pewno. Nie, ludziom nie brakuje w związkach komunikacji. Tak naprawdę. I tylko wtedy, gdy ty jesteś w stanie, jesteś totalnie zależny od niej emocjonalnie. To znaczy, że masz jej nie lubić. Tylko wtedy, kiedy jesteś totalnie niezależny emocjonalnie. Tylko wtedy, kiedy jesteś w stanie zakończyć związek bez złości do niej. Ja nie mówię, że ty masz na nią być zły. Chłopie, ty ją nawet kochaj. Ją człowieku kochaj, dbaj o nią, kobietę trzeba dbać. Nie można się starać, ale kiedy już jest, trzeba o nią dbać. Ja jestem jak najbardziej za tym. Ja oczywiście jestem jak najbardziej za tym, że ja to właśnie po to robię, żeby kobiety miały fajnych mężczyzn, żeby miały mocnych mężczyzn, mężczyzn, którzy chcą z nimi być, bo je kochają, a nie są z nimi, bo nie wierzą w to, że będą mieli lepsze pukanie po niej. No to jest kurwa miłość, że ktoś z tobą siedzi, bo tak naprawdę nie wierzy w to, że może mieć seks z kimś lepszym od ciebie.
Kiedy nie ma wyboru, to to nie jest miłość, to jest po prostu jakieś uzależnienie emocjonalne. Jestem za tym, żeby ludzie się kochali. I dopiero kiedy mężczyzna jest w stanie zakończyć relację już tu i teraz, ten związek ma szansę na powodzenie. A ja chcę, żeby związki trwały. A ja chcę, żeby było jak najwięcej szczęśliwych związków i szczęśliwych par. To też jest moją intencją. Ale nie da się tego uzyskać, jeżeli mężczyzna nie będzie mocny. Jest to niemożliwe. Niemożliwe. Bo wtedy mamy i nieszczęśliwego faceta, i nieszczęśliwą kobietę. Naprawdę. Więc do wszystkich pań, które się pytają, które mówią, ja nie gotuję, ja nie sprzątam, ja mam swoje pieniądze, a potem gdzie są ci wszyscy mężczyźni, dobrzy faceci? No właśnie ze swoimi żonami, kobietami, partnerkami, które sprzątają, gotują i zajmują się ich dziećmi, bo mają świadomość tego, że wychowanie drugiego człowieka jest bardzo ważne. Jest bardzo ważne. I tyle. Dlatego ja chcę, żeby moi klienci to byli mężczyznami, którzy bardzo dobrze ogarniają rzeczywistość, którzy radzą sobie z kobietami, którzy jeżeli są w związku, to kobieta jest dumna z tego, że jest w związku z takim mężczyzną i oni ogarniają wszystko i ich kobieta może, ale nie musi realizować się zawodowo. Czytaj, jebać u kogoś za parę tysięcy, kurwa, w pocie czoła. Może, ale nie musi. Bo chcę, żeby rodziny były całe. A tego się nie da uzyskać, jeżeli mężczyzna nie będzie mocny. Tego się nie da uzyskać. Więc jak chcesz być mocnym mężczyzną, chcesz mieć normalne, prawdziwe relacje z kobietami, nie musisz od razu, wiesz, w jakieś małżeństwo, broń Boże. Broń ci, Panie Boże! Ale jeżeli chcesz mieć normalne, prawdziwe relacje z kobietami i chcesz rzeczywiście poznać, co to jest, kiedy kobieta naprawdę ciebie pragnie, pod tytułem tego filmu klikasz więcej, tam masz opis, masz wszystkie linki, które zaprowadzą cię do tych rzeczy. Jak nie wiesz, to do mnie napisz, tam na mojej stronie jest opcja kontaktu. Podziałamy, pomogę ci. Pozdrawiam, cześć.